Krząszcz. W Szczebrzeszynie. Krząszcz brzmi w trzcinie. I szczebrzeszyn z tego słynie. Bóg go pyta. Panie Krząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca. Każda praca się opłaca. A cóż za to pan dostaje? Wszystkie gaje, wszystkie trzciny po czasy, łąki, pola oraz lasy, nawet rzeczki, nawet zdroje. Wszystko to jest właśnie moje. Pół pomyślał. Znakomicie. Też to takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczeć pod stodą. Bolemu, tęgim basem. A tu macie szedł tymczasem, jak nie wrzaśnie. Cóż to znaczy? Czemu to się wół próżniaczy? Jak to? Czy się nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego. Jazda w pole! się wół, oblewał potem. Po robocie pobiegł w gąszcze. Już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza w trzcinie, bo chrząszcz brzęczał właśnie w pszczynie. Koniec. Brawo!